Już możesz jechać. Kamera, poczekaj chwilę, poczekaj, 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 bo zobacz. Ten będzie tu zawracał w bramie. Dobra. Kamera poszła, jedziemy. Teraz pokażemy widzom, jak to wygląda z drugiej strony, bo kursantów oglądają w samochodach, oglądają... My w prawo jedziemy. Oglądają w samochodach, na motocyklach mniejszych i większych, a teraz zobaczymy, jak to wygląda
Jedziemy, nic nie jedzie.
ze strony tej drugiej. dziesięć minut egzaminu praktycznego na kategorię A M. Dzisiaj kursantka Oliwia. Albo Amelia, ja już się teraz gubię, ale...
Nie, Oliwia, jedzie.
<laughs> O, pan z dzieckiem dopiero teraz się zatrzymał. Przyjmijmy, że, że nie stał, nie czekał. Jedziemy prosto. Jak nic nie mówię, jedziemy prosto, dobrze? Chyba że znaki mówią inaczej. Na najbliższym skrzyżowaniu poproszę w lewo. Jeśli nie usłyszysz polecenia na egzaminie, poproś o powtórzenie, tak? Ale nie pytaj się każdego polecenia. E, czy tu? Czy tam? Czy teraz? Polecenia będą krótkie, zwięzłe i na temat. Tutaj w lewo, przepuść ten samochód, przepuść, za pasami się zatrzymaj. Tak jest, jedyneczka i jedziemy. Tak jest. Ok, na skrzyżowaniu najbliższym poproszę w prawo. Także jak nie usłyszysz, poproś o powtórzenie, bo łączność będzie sprawdzana przed wyjazdem do miasta, tylko wiesz, za, z, za tym budynkiem tam jest cisza, spokój, nic nie jeździ i, i wtedy będzie naprawdę wyraźnie słychać. Tutaj egzaminator powinien mówić głośno, wyraźnie, nie? Jedziemy. Tak jest. W lewo. I fajnie też jest to, co robimy, że potwierdzasz każde polecenie. Wtedy ja wiem, że ty wiesz.
Na zdrowie. Dobrze. Tak jak ćwiczyliśmy. Na pasach to nie jest błąd. Upewniamy się, nic nie jedzie, jedziemy. Poproszę w prawo tutaj. I w prawo jedziemy za tym. Tak, w prawo, za nimi, za nimi jedziemy. To jest ten pony, co ostatnio jeździłyście.
A.
Ten niższy. Tutaj przypomnę, pamiętasz, nie? Że zatrzymujesz się, jakby ktoś był przed tobą, to tu gdzie ja, nie? Żeby nie stawać na pasach. O, dobrze, dobrze. Wolne po nim? Tak jest. Zobacz, ile tych motorków jeszcze jeździ. W prawo poproszę. I tutaj kierujemy się, ale zobacz, auto przed tobą jeszcze stoi. Dopiero jak on ruszy, nie możesz tak podjeżdżać, nie? Tak jest. I zielone światło mamy ważniejsze od stopu, tak? Gdyby światła nie działały, to stosujemy się do znaku stop. Ale ponieważ światła są ważniejsze, było zielone bez zatrzymania, ok? Był kierunek, czy nie było? Dobrze, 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 dobrze.
Był, był.
Siostra potwierdza, że był.
W prawo poproszę na światełkach.
Mam pytanie, jak to wygląda, jak jeździ jedna osoba, że bez przerwy, czy...
Tak jak gdyby ona była sama dzisiaj.
No?
No to byśmy zrobili gdzieś tam, wiesz, przerwę na, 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 na siku, czy przerwę na herbatę, na kawę, czy żeby rozprostować kości.
Aha.
Ale nie, no wtedy jeździ, jeździ więcej, nie?
Ale co, dziesięć minut, czy...
No jeździ tam dwadzieścia parę minut, dajmy czy pół godziny, tam z dziesięć minut przerwy, nie?
Aha. A.
A bywało tak, że jeden jeździł, a, a trzech gdzieś tam, wiesz, yy, czekało sobie, nie? Jak, jak miałem cały samochód kursantów, nie? Yy. Poproszę tutaj prosto. Tak, tak, tak. Nie będziemy wydziwniać już. Do ronda poproszę i tradycyjnie na rondzie będziemy zawracać. Nie za blisko, pamiętaj.
Dobrze. Dobra, ja sobie stanę koło ciebie. Śmigamy. I, do, i, i w, w prawo, tak jest, bardzo dobrze. No, minęło grubo ponad dziesięć minut. Byłby to egzamin e, praktyczny na kategorię A M, byłby z wynikiem pozytywnym. Słyszałaś? W prawo teraz. Słyszałaś, co ja mówiłem, czy nie? <laughs> Nie słyszałem, co tam mówi.
Odpowiedziała.
Ona powiedziała S? A co to jest S?
Łatwo.
Dobrze. Siostra numer dwa, proszę bardzo.